Ja. Rocznik fajny, super sztuka.
Jeszcze raz, 60 tysięcy przebiegu?
Zobacz, na pewno wyskoczyło, nie pytaj mnie, tylko zobacz na deskę.
A, 160.
Ile?
160.
A widzisz. A jaka dobra cena.
Dobra cena jest, nie?
Jaka cena?
Gdzieś po 18 500. 18 500, 21 rok.
To 2 litry diesel?
2 liter diesel, ja?
Ja.
150 PS, ja?
Ja, nie, 100 PS?
190. 190.
194.
190 mocy. Ten dobry motor. Tak, w takim gówienku fajnie, nie?
Podjem.
Usiądź, przymierz się. Dzwoń do domu. Wir zusammen, ja?
Za drogi interes to jest. Za drugie? To jest.
5 to jest 27 srebrny. Który? A, no tak. I co tam? A, kontakt. Kontakt central.
Ile on ma przejechane?
Co jest?
A widziałeś to co?
Są tak zwane tajemnice, bo do żony telefon w cichości. Na plastiku inny odcień, ale baje. Trzeba kółeczko machnąć jedno, kółeczko drugie. Jakoś to będzie. Telefon do żony jest najważniejszy, a fura jeszcze nie odpalona. Ja was nie rozumiem, dlaczego występuje jaranie towarem, jak nie wiadomo, czy towar nie klek, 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 tuk, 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 tuk. Nie robi w taki sposób.
Napęd z przodu czy tylu?
Z przodu. Kółko jest, wszystko jest. A tu ostatnio pan szanowny, panie Romku, pozdrawiam. Prawdziwego pana Romka. Audi, nie, BMW X7 nabył na tym placu pan szanowny. Idę sprawdzę, bo obiecałem Alu zobaczyć, czy są do niego 20 cali, ale 20 cali, żeby na zimę wyższy profil, niestety. Pod każdą budką panu sprawdzę, panie Romanie, ale 20 do X7 to nie będzie łatwo ogarnąć.
Duży czarny.
Schodzi, schodzi.
No, nie pytaliśmy cenę tego, nie?
Nic, idziemy dalej. Tył się nie podoba. 190. Kluczyk? Dać? A do szlusa? Bite szlus. Nareszcie ktoś chce to odpalić, bo już trzeci w nim siedzi. <laughs> 18 500 za 21 rok, 2 litry diesel, 190. Idę po klucze, bo... A ten dlaczego taki jakiś stoi niezaszroniony? O kurde. To cwaniaczek z małej chałupki. Z tyłu nawet dużo miejsca. Bez gwiazdy nie ma. Kamera jest, klapa w prądzie. Pokażcie hak na prąd, bardzo mi się to podoba. Hak jest elektryczny, kamera jest. O, zgrabnie, 190 mocy. Nie wyświech. Wiązka kluczy dostaliśmy, bo zaufanie jest mocne.
Opony mamy?
Proszę? To są właśnie opony. Jak sobie skręcisz kółkiem, to zobaczysz. Zima.
Nie, słabo.
Co?
No zobaczymy.
Dlatego jest tani samochód, dlatego są opony takie pół na pół. Gdyby był oponowy, byłby droższy o 2000 euro. Zasada jest prosta. Podoba się? Podoba się jeździć, z panem Alikiem rozmawiać, odśnieżyć i cieszyć się z życia. Jak się nie podoba, nie oglądać. Jest możliwe, że gość wyjdzie z auta, powie, a nie, nie chcę, bo czarny. <laughs> Aż 20 minut męczy sztuka. Całkiem fajne, całkiem fajne.
Morgen. Alles gut?
Ja, danke, bei dir auch? Mus. Musi być wpyte w prądzie. Passat w prądzie, Passat w prądzie.
Cie. A gdzie pani? Morgen! Chłopy coś tam otwierają. I co? I wyjdzie grudniowe słońce i będzie pięknie. Plus 2 stopnie już mamy. Czekam, aż to wszystko nam tutaj... A już jest dobrze, już jest przepięknie, już cudownie. Już drapaczka niepotrzebna. Lepiej nosić, jak się wiecie, o co chodzi. Prosić. Pari pa pa paj. Para pa pa paj. To by coś wyprzedali. D490 Tarraco jedno. Tarraco drugie. Ta jest hybryda. Idzie ekipa, dobra, nie zgubimy ich. Grunt to nie zgubić ludzi na wyjeździe.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.
Zachęcam Państwa do sprawdzania swoich samochodów przed zakupem, kontrola systemie carVertical, Wierzcie mi, że niejedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia, że wiele osób uratowało to od zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
Zachęcam do kupić używany samochód bezczelny kontrola samochodów w systemie carVertical. Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, że to, że szwagier powie Ci, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.